Wyobraźcie sobie, że macie sześćdziesiąt pięć lat. Przez całe życie budujecie poczucie własnej tożsamości, opieracie je na fundamentach rodziny, wspomnień i historii, które przekazali wam rodzice. Kochacie, pracujecie, zakładacie własną rodzinę, wierząc, że znacie prawdę o swoich korzeniach. A teraz wyobraźcie sobie, że jeden telefon, jedno zdanie wypowiedziane przez obcą osobę burzy tę rzeczywistość w pył. To nie jest fikcja. To jest moja historia. W wieku sześćdziesięciu pięciu lat odkryłam, że całe moje życie było kłamstwem. Ten telefon rozbrzmiał zupełnie zwyczajnego popołudnia. Kobieta po drugiej stronie słuchawki wypowiedziała imię, które znałam tylko z pożółkłych fotografii ukrytych na dnie rodzinnej skrzyni. Imię kobiety, o której zawsze myślałam jako o zmarłej ciotce. Ale nieznajoma twierdziła coś zupełnie niewy, że ta kobieta była moją prawdziwą matką. W jednej chwili ziemia przestała być solidna pod moimi stopami. Pięćdziesiąt lat małżeństwa, wychowanie dzieci, budowanie domu, wszystko to nagle przybrało odrealnioną, obcą formę. Czułam, że tonę. Kim byłam przez te wszystkie lata? Dlaczego moi rodzice ukradli mi tę prawdę? I co jeszcze przede mną ukryli? To opowieść nie tylko o zdradzie, ale też o niepohamowanej determinacji, by dowiedzieć się, kim się jest naprawdę, nawet jeśli ma się sześćdziesiąt pięć lat. To podróż w głąb rodzinnych tajemnic, gdzie każdy krok może odsłonić mroczniejszą prawdę niż poprzednia. Jeśli myślicie, że wiecie, jak kończy się ta historia, jesteście w błędzie. Zapnijcie pasy, bo ta prawda was zaskoczy. W wieku sześćdziesięciu pięciu lat, stojąc w progu kuchni, z parującym kubkiem herbaty w dłoni, odkryłam, że całe moje życie było jednym, wielkim kłamstwem. Telefon zadzwonił. Zupełnie niespodziewanie, a głos nieznajomej kobiety po drugiej stronie wypowiedział imię i nazwisko, które znałam jedynie ze starych, pożółkłych fotografii ukrytych na dnie rodzinnej skrzyni. Jego dźwięk przebił moje serce niczym ostry sztylet, a ziemia nagle przestała być solidna pod moimi stopami. To imię należało do kobiety, o której zawsze myślałam jako o zmarłej ciotce, a teraz obca osoba twierdziła, że to była moja prawdziwa matka. Z odrętwienia wybił mnie dopiero brzęk roztrzaskanego na podłodze kubka, tworzącego kałużę herbaty niczym rozlaną tajemnicę. Moje dłonie drżały, a umysł nie był w stanie ogarnąć ogromu tej rewelacji. Pięćdziesiąt lat małżeństwa, wychowanie dzieci, budowanie domu i wspomnień, wszystko to nagle przybrało odrealnioną, obcą formę, jakbym patrzyła na cudze życie przez zamgloną szybę. Kim byłam przez te wszystkie lata, skoro fundament, na którym zbudowałam swoją tożsamość, okazał się zwykłym piachem? Ten jeden telefon unicestwił wszystkie pewniki, które towarzyszyły mi od dziecka. Pobiegłam do sypialni, do starej, drewnianej szafy, gdzie na samej górze leżała album rodzinny. Otworzyłam go z zapartym tchem, a każda fotografia, każdy uśmiech moich rodziców, tych, których tak kochałam i którzy odeszli, wydawał się teraz wołać do mnie kłamstwem. Szukałam prawdy w ich oczach, ale widziałam tylko starannie skonstruowaną iluzję. Poczucie straty było tak ogromne, że nie potrafiłam nawet płakać. Mogłam tylko wpatrywać się w te twarze, zadając sobie w kółko to samo, dręczące pytanie, dlaczego? Moje palce nerwowo przewracały kartki albumu, aż w końcu natrafiły na tę jedną, starannie wyciętą fotografię. Zawsze myślałam, że to uszkodzenie to dzieło przypadku lub zwykły upływ czasu. Teraz widziałam w tym celowe działanie, wymazanie prawdy. Na odwrocie, ledwie widocznym, wyblakłym pismem, ktoś napisał imię Zofia. To było imię z telefonu. Imię mojej prawdziwej matki. Nagle, jak błyskawica, przebiła się przez moją pamięć opowieść o tragicznej śmierci ciotki w młodym wieku, historii, którą zawsze przyjmowałam bezkrytycznie, a która teraz jawiła się jako perfidnie oszukane więzienie. Z płaczem zadzwoniłam do mojego brata, jedynej osoby, która mogła cokolwiek potwierdzić. Jego głębokie milczenie po usłyszeniu imienia Zofia było bardziej wymowne niż tysiąc słów. A potem jego złamany głos, pełny winy i smutku, wyznał: rodzice zabronili mi kiedykolwiek o tym mówić. Obiecaliśmy. Jego słowa nie niosły ulgi, tylko pogłębiały otchłań. Nie tylko moi rodzice mnie okłamali. Nawet brat, mój towarzysz z dzieciństwa, żył w tym kłamstwie, patrząc mi prosto w oczy przez wszystkie te lata. Teraz już nie stałam na twardym gruncie, ale na ruchomych piaskach zdrady. Każde wspólne święto, każda rocznica, każdy rodzinny obiad, wszystko to zostało napisane na fundamencie kłamstwa. Kim byli ci ludzie, których nazywałam mamą i tatą? Dlaczego ukradli mi prawdę? I najważniejsze, co jeszcze przede mną ukryli? Moja przeszłość rozpadła się na kawałki, a ja zostałam zupełnie sama, z milionem pytań i żadną odpowiedzią, która przyniosłaby pocieszenie. Z potrzeby znalezienia jakiejkolwiek odpowiedzi zanurzyłam się w obsesyjnym poszukiwaniu śladów Zofii. Internet, który zawsze był dla mnie jedynie źródłem przepisów i zdjęć wnuków, nagle stał się portalem do przeszłości. Każde wpisane w wyszukiwarkę nazwisko, każda przeglądana strona z archiwami parafialnymi napawała mnie mieszaniną nadziei i paraliżującego lęku. To właśnie w tych chwilach zagubienia, gdy czułam, że tonę w morzu niepewności, znalazłam ukojenie w opowieściach innych. Jeśli i ty kiedykolwiek poczułaś, że twoja rzeczywistość wymyka się spod kontroli, nie bądź z tym sama. Zapraszam cię na mój kanał, gdzie dzielimy się historiami, które uczą nas, jak odnaleźć siłę. Nawet w najtrudniejszych momentach. Kliknij subscribe, aby nie przegapić kolejnych odcinków tej mojej osobistej drogi. Moje poszukiwania doprowadziły mnie do małej, zapomnianej wioski, o której istnieniu nawet nie wiedziałam. W lokalnej parafii, z sercem bijącym jak młot, przeglądałam wiekowe księgi metrykalne. I tam, pod datą, która stała się moim nowym punktem odniesienia, znalazłam wpis: moje prawdziwe narodziny. A obok dopisek, który zmroził krew w moich żyłach. Nazwisko ojca, które absolutnie nie należało do mężczyzny, którego przez całe życie nazywałam tatą. To odkrycie było jak drugi cios, jeszcze potężniejszy niż pierwszy. Teraz stałam przed najtrudniejszą decyzją mojego życia. Czy mam szukać dalej, ryzykując, że odkryję coś, co całkowicie mnie zniszczy? Czy może powinnam pogrzebać prawdę tak, jak oni to zrobili i próbować żyć dalej z tym, co mi zostało? Poczucie oszołomienia mieszało się z rosnącym gniewem. To nie była już tylko zdrada, to była mistyfikacja na skalę całego mojego istnienia. A ja, sześćdziesięcioletnia kobieta, czułam się jak zagubione, oszukane dziecko, które nie wie, dokąd ma iść. Decyzja zapadła sama po palącą potrzebą, która stała się silniejsza niż strach. Wsiadłam do pociągu jadącego do tej małej wioski z duszą targaną sprzecznościami. Z jednej strony nadzieja, że może ktoś jeszcze tam pamięta, z drugiej przerażająca wizja, że dowiem się czegoś, czego już nie będę mogła wymazać. Przez okno mijały mnie krajobrazy, które powinny być mi obce, a jednak czułam dziwną, niepokojącą więź z tą ziemią. Czy to tu zaczęło się moje prawdziwe życie, zanim zostało mi odebrane? Kościół w wiosce był malutki i opuszczony. Miejscowy ksiądz, zaskoczony moją wizytą, poprowadził mnie na tyły plebanii, gdzie w chłodnej piwnicy przechowywane były najstarsze dokumenty. Jego dłonie, purejn życiem, delikatnie otworzyły kolejną, ciężką księgę. Zapach kurzu i historii uderzył mnie nozdrza. A potem, potem jego palec wskazał akt małżeństwa. Moja matka, Zofia, wyszła za mąż. Za mężczyznę, którego nazwisko widniało przy moim akcie urodzenia. Mój prawdziwy ojciec. I data ślubu. Data, która sprawiła, że świat zatrzymał się po raz kolejny. Urodziłam się zaledwie pięć miesięcy po tym ślubie.
Nagle wszystkie kłamstwa układały się w jedną, druzgocącą całość. To nie była tylko adopcja z powodu tragedii. To było ukrywanie ciąży, pośpieszne małżeństwo, a potem w C E O. Co się stało, że zostałam oddana właśnie im? Dlaczego oni zgodzili się udawać moich rodziców? Miliony pytań wirowało mi w głowie, a ja stałam w tej zimnej piwnicy, trzymając się regału, by nie upaść, czując, że jestem o krok od poznania największej tajemnicy mojego życia. Ksiądz, widząc moję bladość i drżenie rąk, zaproponował herbatę. Jego gabinet, wypełniony zapachem starego drewna i kadzidła, wydawał się jedynym stabilnym punktem w moim rozpadającym się świecie. Gdy siedziałam, niezdolna utrzymać filiżanki, opowiedział mi to, co sam słyszał od swojego poprzednika. Historia, którą usłyszałam, była niczym scenariusz tragicznego filmu. Moi biologiczni rodzice, Zofia i Jan, zginęli w wypadku samochodowym zaledwie rok po moim narodzeniu. To nie było oddanie, to była tragedia. A moi rodzice, ci, których znałam, byli tak naprawdę dalekim wujostwem, którzy wzięli sierotę z rodziny. Powrót do domu pociągiem był podróżą w otchłań. Patrzyłam na odbicie w oknie twarz starszej kobiety, która nie wiedziała już, kim jest. Wujostwo. To słowo dudniło mi w głowie, odbierając im status matki i ojca, nadając im nowe, obce i chłodne miano. Ich wielka miłość, którą tak wynosiłam, ich poświęcenie, czy było aktem czystego altruizmu, czy może wynikało z rodzinnego obowiązku, a może z poczucia winy. Moja wyidealizowana wizja przeszłości kruszyła się, pozostawiając po sobie gorycz i nieznośne poczucie bycia wyłącznie planem B, życiowym zastępstwem. Gdy klucz obrócił się w zamku mojego domu, wszystko wydawało się takie samo, a jednak zupełnie inne. Portret i moich rodziców, wiszący w holu, patrzył na mnie teraz obcymi oczami. Dotknęłam ramy, czując, jak ogromna fala żalu miesza się z gniewem. Dlaczego nigdy mi nie powiedzieli? Dlaczego zabrali to prawo do prawdy? Stanęłam przed najtrudniejszym wyborem: pogodzić się z ich decyzją i zachować spokój duszy zmarłych, czy drążyć dalej, ryzykując, że zniszczę ostatnie resztki tego, co uważałam za swoją tożsamość. Cisza domu nie przyniosła odpowiedzi. Gniew i żal przekształciły się w obsesję. Mój dom zamienił się w centrum śledztwa. Wyciągnęłam wszystkie pudełna ze strychu, każde zdjęcie, każdy list, każdy zapisany kalendarz. Przeszukiwałam je z determinacją detektywa, który wie, że klucz do tajemnicy Musi gdzieś tutaj być. I wtedy, pomiędzy stronami starej książki kucharskiej mojej matki, znalazłam go. Pożółkły, zmięty list, napisany eleganckim pismem, adresowany do niej. Pierwsze zdanie sprawiło, że oddech utknął mi w gardle. Droga Mario, dziękuję ci po tysiąckroć za to, że ratujesz naszą małą Zosię. To nie był list o odebraniu dziecka z powodu tragedii. To był list o oddaniu. Czytałam dalej, a każde słowo było jak cios. Jesteś jej jedyną nadzieją na normalne życie. Z dala od tej hańby i rodzinnego skandalu pisała jakaś Helena, podpisująca się jako siostra mojej prawdziwej matki, Zofii. Hańba. Skandal. Co to znaczyło? Nagle wypadek samochodowy przestał być wystarczającym wyjaśnieniem. Czyżby ich śmierć nie była przypadkiem? A może w ogóle nie zginęli? Moja wyobraźnia podsuwała najczarniejsze scenariusze, a ja czułam, że stoję na krawędzi przepaści, gotowa dowiedzieć się prawdy, która może być o wiele bardziej przerażająca niż wszystko, co do tej pory sobie wyobrażałam. List wypadł mi z drżących rąk. Nie byłam sierotą wziętą z litości. Byłam sekretem, hańbą, którą trzeba było ukryć za dobrze zamkniętymi drzwiami i przykryć niewygodną historią. Podeszłam do komputera, a w mojej głowie rozbrzmiewało tylko jedno nazwisko – Helena. To ona wiedziała. To ona trzymała klucz do tej części prawdy. Z zimną determinacją, której nie czułam od lat, wyszukałam jej nazwisko. I wtedy zobaczyłam artykuł z lokalnej gazety. Sprzed lat. Zdjęcie kobiety, która mogła być moją bliźniaczą podobną. I wielki tytuł. Tajemnicza śmierć w willi nad jeziorem. To była ona. A ja wiedziałam, że to nie był przypadek. To była przestroga. Artykuł był napisany suchym, reporterskim językiem, ale każde zdanie przechodziło mi przez ciało dreszczem. Helena Zawadzka została znaleziona w swoim domu nad jeziorem, a przyczyną śmierci było przedawkowanie leków. Sprawę uznano za samobójstwo, ale artykuł wspominał o niewyjaśnionych okolicznościach i cichym zamknięciu śledztwa. Czytając między wierszami, wyczuwałam nutę tajemnicy, coś, czego dziennikarz nie mógł, lub nie chciał w pełni wyjaśnić. To nie mogło być samobójstwo. To była eliminacja świadka. Ktoś chciał, aby prawda o moim pochodzeniu umarła wraz z nią. I prawie się to udało. Moje myśli natychmiast pobiegły do mojego brata. Czy on też o tym wiedział? Czy jego milczenie było tak naprawdę strachem? Złapałam telefon, by do niego zadzwonić, ale opadłam na fotel, zanim wybrałam numer.
Co, jeśli on jest częścią tej zmowy? Co, jeśli to on chroni prawdziwego sprawcę, czyjąś reputację, rodzinny honor, który był ważniejszy niż moja tożsamość, a nawet czyjeś życie? Zaufanie, które nam pozostało, teraz rozpadało się na moich oczach, zamieniając się w paranoję i niepewność. Każda osoba z mojego dotychczasowego życia stała się potencjalnym wrogiem. Wiedziałam jednak, że nie mogę się zatrzymać. Helena miała rodzinę. Ktoś musiał po niej odziedziczyć dom, dokumenty, pamiątki. Jakiś ślad musiał pozostać. To nad jeziorem czekała odpowiedź. Decyzja była ryzykowna i przerażająca. Jechać tam znaczyło postawić wszystko na jedną kartę, konfrontować się z przeszłością, która ktoś wolałby ukryć na zawsze. Ale po sześćdziesięciu pięciu latach życia w kłamstwie nie miałam już nic do stracenia. Wzięłam głęboki oddech. Moja podróż do prawdy prowadziła tylko jedną drogą. Do domu nad jeziorem, gdzie umarła nadzieja. Dom nad jeziorem stał opuszczony, a jego zaniedbana fasada zdawała się szeptać ponure ostrzeżenia. Serce waliło mi jak młot, gdy klucz, znaleziony w kopercie zaadresowanej do Heleny, który odzyskałam od zaprzyjaźnionego prawnika, obrócił się w zamku z przerażającym zgrzytem. Wnętrze pachniało stęchlizną, kurzem i zapomnieniem. Każdy krok po skrzypiącej podłodze odbijał się echem w pustce, która zdawała się pochłaniać całe światło. Byłam pewna, że właśnie tu, w tym grobowcu wspomnień, czai się mroczna tajemnica, która zniszczyła życie mojej prawdziwej matki. Nagle mój wzrok padł na starą, dębową szafę, której drzwi były lekko uchylone. Wewnątrz, pod stertą pożółkłych serwet, moje dłonie natrafiły na skórzany album, zupełnie inny niż ten, który znałam z domu dzieciństwa. Gdy go otworzyłam, świat stanął w miejscu. Uśmiechnięta kobieta o moich oczach trzymała na kolanach małe dziecko mnie. To była Zofia. Moja matka. A obok niej stał mężczyzna, którego dotąd widziałam tylko na jednej, starej fotografii. Mój ojciec, Jan. Patrzyli na mnie z tym albumu z miłością, która przeczyła wszystkim opowieściom o hańbie i skandalu. To nie było zdjęcie ludzi pogrążonych w tajemnicy, to była rodzina. Wtedy między kartkami albumu znalazłam kopertę. Na niej, charakterem pisma, który już rozpoznawałam jako pismo Heleny, widniał napis: dla mojej siostrzenicy, gdy będzie gotowa poznać prawdę.
Łzy potoczyły mi się po twarzy, mieszając się z kurzem na moich dłoniach. To nie było archiwum rodzinnej hańby. To była skrzynia skarbów, celowo ukryta, by ochronić mnie i tę jedyną, prawdziwą historię miłości moich rodziców przed tymi, którzy chcieli ją wymazać. Prawda nie była potworem. Była ukrytym dziedzictwem, czekającym, by je w końcu odebrać. List w moich dłoniach drżał, a litery, spisane pośpiesznie atramentem, który z czasem zbrązowiał, opowiadały historię odwrotną do tej, którą mi wmawiano. Zofia i Jan nie porzucili mnie z powodu hańby. Uciekali. Uciekali przed potężną i bezwzględną rodziną mojego dziadka, który nie mógł znieść mezaliansu swojej córki z prostym kierowcą. To on był architektem całego kłamstwa. To on po ich rzekomym wypadku, który teraz brzmiał jak groteskowa inscenizacja, kazał swojemu bratu i jego żonie ludziom, których nazywałam rodzicami, wziąć mnie i wychować jako swoje dziecko, grożąc im strasznymi konsekwencjami, jeśli kiedykolwiek wyjawią prawdę. Helena, moja ciotka, była jedyną, która się przeciwstawiła i za to zapłaciła najwyższą cenę. Płakałam. Płakałam za Zofią i Janem, którzy kochali mnie tak bardzo, że oddali mnie, bym miała szansę na bezpieczne życie, z dala od toksycznej rodziny. Płakałam z ulgą, że nie byłam niechcianym błędem, ale dzieckiem z wielkiej miłości, która była tak potężna, że przetrwała nawet po ich śmierci, ukryta w tym albumie. I wreszcie płakałam nad stratą czasu. Wszystkich tych lat, gdy nosiłam w sercu fałszywy obraz siebie, gdy prawdziwi rodzice patrzyli na mnie zza tych zdjęć, nie mogąc się doczekać dnia, gdy wreszcie poznam ich imiona i ich ofiarę. Dziś, stojąc nad ich symbolicznym grobem, który wreszcie mogłam ozdobić prawdziwymi nazwiskami, czuję, jak ciężar sześćdziesięciu pięciu lat kłamstwa final i opuszcza moje ramiona. Odnalezienie prawdy nie przywróciło mi utraconych lat, ale dało mi coś o wiele ważniejszego – spokój. Wiem, kim jestem. Jestem Zosia, córka Zofii i Jana, owoc miłości silniejszej niż strach i ludzka złośliwość. Moje życie nie było kłamstwem. Było ukrytą opowieścią, a ja po sześćdziesięciu pięciu latach wreszcie dotarłam do jej najpiękniejszego, choć najsmutniejszego rozdziału. I mogłam je zamknąć z godnością. Dziękuję wam z całego serca, że byliście ze mną w tej niezwykle emocjonalnej podróży. Jeśli moja historia poruszyła wasze serca, jeśli kiedykolwiek czuliście, że prawda was definiuje, proszę, podzielcie się tym filmem. Niech dotrze do każdego, kto może potrzebować usłyszeć, że nigdy nie jest za późno na odnalezienie siebie. Zostawcie komentarz, wasze przemyślenia i wsparcie są dla mnie bezcenne i są siłą, która napędza mnie do dzielenia się dalej.
I aby nie przegapić żadnej z tych historii, kliknijcie subskrybuj i dzwoneczek, bo prawdziwe życie pisze najbardziej niesamowite scenariusze. A teraz zapraszam Was do obejrzenia filmu, który już za chwilę pojawi się na ekranie. Dziękuję Wam. Dziękuję za obejrzenie, pojawia się na ekranie.